Siema, z tej strony Oskar, dzisiaj zapraszam Cię na szybką recenzję Rode'a NTG5. Zaczynamy! Na sam początek wyjaśnijmy sobie, dlaczego na tym kanale pojawiają się recenzje. Ponieważ bardzo często dostaję od Ciebie pytania, od Was, od widzów dotyczące sprzętu. Jaki aparat wybrać, jakie światło wybrać, co w ogóle wybierać do tego wideo. I to jest bardzo duży problem, ponieważ nie każdemu jestem w stanie odpowiedzieć na te pytania, ponieważ jest dużo zawiłości. I właśnie z tego powodu postanowiłem, że na tym kanale będą pojawiać się również takie szybkie recenzje, takie piguły 4-5 minutowe, w których będę po prostu mówił o sprzęcie, który mam, który kupuję, który kupujemy jakby do firmy, ponieważ najczęściej to jest sprzęt, który również możecie wykorzystać do takiego YouTube'a, do vlogowania. To jest sprzęt uniwersalny, my lubimy takie sprzęty, więc dlatego będą pojawiać się tutaj recenzje. Ale przejdźmy sobie do samego Rode'a NTG5, którego można powiedzieć zakupiliśmy. Teraz mnie właśnie z niego słyszycie, nie słyszycie mi z VideoMic Pro, z którego normalnie nagrywam, więc już na pewno słychać, można powiedzieć, różnicę, jeżeli oglądałeś poprzednie filmy. Ale zaznaczmy sobie to, że to nie jest dźwięk obrobiony. Sam mikrofon jest wpięty do Tascama DR70D. Dobra, jest wpięty właśnie do tego. On nie ma żadnej obróbki. Ja tylko w postprodukcji wyrównałem levele obu mikrofonów, żebyście słyszeli, jaka jest tak naprawdę różnica między jednym i drugim. Więc słyszysz dźwięk taki dokładnie, jak ten mikrofon ma. Przechodzimy sobie do samego wyposażenia mikrofonu, ponieważ świetne jest to, że razem z Rode'em NTG5, czyli tym, którego właśnie dzisiaj recenzujemy, nie dostajemy gołego mikrofonu. Dostajemy bardzo dużo rzeczy i są to przykładowo pistolet do mikrofonu z tym całym zawieszeniem. Mamy też uchwyt na wcisk, ten taki, można powiedzieć, twardy. Kabel do samego pistoletu w momencie, kiedy mamy go zamocowanego, żeby z tego XLR-a, który nam wchodzi do aparatu, no jeżeli mamy aparat z XLR-em, czy tam kamerę, czy rekordera, nie przenosił nam tych drgań. Dalej, pokrowiec, to jest to, czego też bardzo często brakuje w wielu sprzętach. Tutaj to mamy Rode, na szczęście na tym polu nigdy nie zawodzi. Mamy deadcata. To jest też świetna sprawa, że mamy deadcata, czyli tą ochronę przeciwwietrzną, że jesteśmy w stanie sobie bez problemu nagrywać na zewnątrz i redukuje nam te podmuchy wiatru. Na pewno nieraz słyszałeś, jak wiatr potrafi popsuć dźwięk, więc naprawdę się to całkiem przydaje. No i oczywiście mamy mikrofon. Jeszcze z jednym zabezpieczeniem w postaci po prostu gąbki, którą nasuwamy na mikrofony, którą na pewno już znasz. Ten zestaw jest bardzo bogaty i powiem tak, dla mnie to jest super sprawa, ponieważ jeżeli porównamy to z innymi mikrofonami Rode'a albo z innymi po prostu mikrofonami nawet innych producentów, to mamy tutaj bardzo dużo rzeczy już w tym zestawie. Sam mikrofon kosztuje teraz około 2000 z hakiem, 2100, coś takiego, w zależności jakie macie jakby zniżki.
W momencie, kiedy nagrywam ten materiał, oczywiście już śmiało możemy powiedzieć, że to będzie mikrofon do 2000 zł. I już na ten moment uważam, że te 2000 zł to jest cena, która jest świetna. Dlaczego? Ponieważ mamy masę dodatków, więc nie musimy dodatkowych akcesoriów dokupywać najczęściej. Bo jednak no, w momencie, kiedy kupujemy mikrofon, trzeba dokupić ten uchwyt, trzeba dokupić te osłony przeciwwietrzne. Tutaj mamy wszystko w komplecie, więc jeżeli macie rekorder albo macie wpięcie jakby w aparacie XLR, ten mikrofon po prostu już działa. Przejdźmy teraz do samego mikrofonu. Mikrofon jako urządzenie jest niesamowicie poręczny, jest mniejszy niż większość mikrofonów, jest niesamowicie lekki. Doceni to każda osoba, która kiedykolwiek tachała jakiś sprzęt ze sobą. Każde dodatkowe 100 gramów potrafi po prostu poniszczyć nam kręgosłup i sprawić, że no po prostu jest ciężko. Szczególnie w momencie, kiedy będziemy korzystać z tyczki i będziemy tym mikrofonem cały dzień pracować, naprawdę każdy gram się liczy i ten mikrofon jest naprawdę mały. Jak sobie go porównamy do całej reszty, no to jest tyci tyci i to tutaj można powiedzieć duży plus dla Rode'a, że w tym kierunku poszli. Kolejna sprawa to, że ten Rode nie potrzebuje silnego wzmocnienia. Ja mam go teraz wpiętego właśnie do tego Tascama i serio, w porównaniu do takiego przykładowo Procastera, którego używamy do podcastów, on nie potrzebuje praktycznie żadnego wzmocnienia. Jakby ten Procaster wyciska z tego Tascama siódme poty, ten gain musi być podkręcony praktycznie na maksa. Tutaj to jest nawet nie połowa, więc śmiało można to podłączyć nawet bezpośrednio do kamery, jeżeli mamy wzmocnienie wbudowane w kamerze, czyli mamy XLR-a w kamerze, czy jakiś słabszy rekorder, bez problemu ten mikrofon pociągnie. No i to się wiąże z kolejną rzeczą, że mamy bardzo niski poziom szumu tego mikrofonu. Rzeczywiście, jak ja teraz przestanę mówić, to posłuchajcie, ten mikrofon praktycznie nie generuje żadnych szumów. No, więc myślę, że szumy mamy za sobą, ale przejdźmy teraz sobie do samej charakterystyki tego mikrofonu, bo to jest też ważne. To jest mikrofon typu shotgun, więc on zbiera wszystko, co jest z frontu, a odcina nam boki. Ja sobie przygotowałem tutaj iPada, na którym mam po prostu nagranie białego szumu i zaraz Wam pokażę, jak to wygląda w momencie, kiedy my sobie tak naprawdę odpalimy dźwięk, który no, jest szumem, bo oczywiście mógłbym z tym mikrofonem wyjść zaraz na zewnątrz i Wam, wiecie, pokazać, jak on odcina. Zaraz włączę też przykładowo oczyszczacz, który będzie zaraz za mną i usłyszycie, jak on mocno wycina w porównaniu przykładowo do VideoMic Pro, czy też wbudowanego w samym aparacie mikrofonu. Więc zacznijmy sobie ten test.
Dobra, teraz zróbmy sobie prosty test z oczyszczaczem, zaraz wracam. W tym momencie mam włączony oczyszczacz, czyli on sobie naprawdę nieźle z tyłu buczy. Przyłączam się na mikrofon, czyli na mikrofon z Lumixa, jak na pewno słyszysz, ten dźwięk jest naprawdę słaby. Przełączamy się teraz na Rode'a z powrotem. No i wracamy i ten dźwięk jest naprawdę świetny. Ja to wcześniej sprawdzałem na odsłuchu, na słuchawkach i było świetnie, więc ten Rode radzi sobie naprawdę nieźle, jeżeli chodzi o odcinanie tak naprawdę tego wszystkiego. I teraz możemy sobie przejść do ostatniego, można powiedzieć, porównania, ostatniego punktu, który tutaj mam, bo to ma być szybka recenzja, ja nie chcę się tutaj jakoś super rozwodzić. Tutaj podlinkuję pełną recenzję na fajnym kanale, gdzie mamy 20 minut na temat tego mikrofonu, gdzie on jest sprawdzany, tak wiecie, od A do Z, więc jeżeli chcecie, to zapraszam właśnie tam. Warto promować dobre treści, bo ja też zawsze robię research do tego, więc przechodzimy sobie do takiego prostego porównania z VideoMic Pro. I teraz właśnie słyszycie mnie z VideoMic Pro, ja z tyłu mam dalej ten oczyszczacz, który on sobie chodzi. To jest też mikrofon, który ściąga nam z przodu, czyli kierunkowy. Ale myślę, że będzie on sobie radził troszkę inaczej, bo teraz przełączamy się na Rode'a NTG5, no i znów mamy różnicę. Podsumowując, czy Rode NTG5 to dobry mikrofon do 2000 zł? Nie jest to oczywiście mało, nie jest to oczywiście dużo, jeżeli tak pomyślimy o branży filmowej. No, ja uważam, że to jest całkiem rozsądna cena, jeżeli mówimy o mikrofonie, który ma tyle dodatków, bo w momencie, kiedy poodejmujemy sobie te tak naprawdę kwoty, które musielibyśmy zapłacić za te wszystkie dodatki, naprawdę ta cena wychodzi całkiem atrakcyjna, jeżeli mówimy o mikrofonie tej klasy. A miejmy świadomość tego, że mikrofon to jest rzecz, którą kupujemy raczej na lata, to nie jest jak aparat czy też kamera, że my ją kupujemy i te body trzeba zmieniać. To jest trochę inwestycja jak ze szkłami, nie? Jak z obiektywami. W momencie, kiedy my je kupimy, one nie tracą za dużo na wartości i mogą nam służyć bardzo długo, jeżeli o nie dbamy. Więc ja uważam, że inwestycja jest jak najbardziej słuszna. Super sprawą z tym mikrofonem jest to, że możemy rzeczywiście podłączyć go praktycznie do wszystkiego, bo jeżeli on na tym Tascamie nie potrzebuje silnego wzmocnienia, to naprawdę pociągnie praktycznie na wszystkim. Czy ten mikrofon ma jakieś wady? Ja na ten moment tych wad nie zauważyłem. Oczywiście moglibyśmy się do paru rzeczy przyczepić, ale to już by było naprawdę czepialstwo. Dlatego, tak jak mówiłem wcześniej, zapraszam do innych recenzji, żeby sobie sprawdzić. Ja myślę, że na ten moment jestem zadowolony. Jeżeli będę miał jeszcze jakieś inne spostrzeżenia, to pewnie coś tam wrzucę i podlinkuję po prostu w tym filmie. Więc dzięki bardzo za oglądanie do końca. Zapraszam Cię do kolejnego filmu. Ja teraz siadam do postprodukcji, będę synchronizował dźwięk z tych Tak naprawdę czterech źródeł, więc tutaj masz film, jak synchronizować te dźwięki, bo może nie wiesz. Tutaj masz jeszcze inny kolejny, więc możesz sobie śmiało zobaczyć. No i widzimy się już za tydzień w środę wieczorem. Dzięki bardzo za oglądanie, do zobaczenia. Cześć!